Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i porozmawiamy sobie o pewnym sporze, który już się ciągnie pokoleniami, a mianowicie chodzi o spór wokół kary najwyższej, czyli tak zwanej kary śmierci. Ci, co oglądają moje filmiki i czytają moje recenzje, pewnie domyślają się już mojego stanowiska w tej sprawie. Oczywiście jest ono zgodne ze stanowiskiem większości konserwatystów i tradycjonalistów, mianowicie jestem zwolennikiem kary śmierci za przestępstwa popełnione zwłaszcza ze szczególnym okrucieństwem, zwłaszcza wobec bezbronnych i za zdradę stanu, czyli nie chodzi nawet tylko o samą zdradę stanu jako o zdradę stanu. Wiadomo, że wiąże się ona z tym, że przez ten czyn, jaki się popełnia, związany właśnie z ową zdradą stanu, naraża się na niebezpieczeństwo i na śmierć wielu innych ludzi. W związku z tym za udowodnienie czegoś takiego kara śmierci jest zupełnie jak najbardziej usprawiedliwiona i powinna być wykonywana natychmiast. I nie ma tutaj dyskusji. Przeciwnicy kary śmierci oczywiście wytaczają działa swoje nieudolne w postaci kara śmierci jest nie fair, bo mogą się zdarzyć pomyłki. Powiem tak, pomyłki mogą się zdarzyć zawsze, ale w czasach obecnych, zwłaszcza jeśli chodzi o przestępstwa ciężkie, ze szczególnym okrucieństwem czy wobec najsłabszych typu dzieci, popełniane są już wręcz otwarcie i wręcz po chamsku na oczach innych. Jak to stwierdzili niektórzy badacze problemu, przestępcy dzisiaj, ostatnimi dekadami, zupełnie schamieli, gdyż nawet nie zadają sobie wiele trudu, żeby kamuflować swoje zbrodnie, gdyż wiadomo, że jak nie ma kary śmierci, to są oni bezkarni, dostają w większości krajów zachodnich dobre warunki więzienne, czyli hotel i utrzymanie za darmo. Dobry interes, a wystarczy ukręcić jedną czy parę głów i ma się utrzymanie w zasadzie przez wiele lat życia, a może nawet i do końca życia. Dla wielu jest to dobry interes, pracować nie trzeba. Dlatego całe zniesienie kary śmierci mija się z celem. Warto sięgnąć również do danych dostępnych, które obalają kolejny mit lewicowy. Kara śmierci, obecność kary śmierci nie wpływa na zmniejszenie najcięższej przestępczości. Jest wręcz odwrotnie. Kiedy zaczęli szaleć hipisi i były po Kennedym bardzo dziwne rządy w Stanach Zjednoczonych, że wprowadzono moratorium w całym kraju 67-69 na karę śmierci, to od razu najcięższe przestępstwa skoczyły o kilkadziesiąt procent. Potem od 69 roku, zwłaszcza w Stanach Południowych, które są bardziej konserwatywne, zaczęto wprowadzać karę śmierci i do poprzedniego poziomu najcięższe przestępstwa wróciły, spadły gwałtownie Z powrotem do poziomu poprzedniego przed okresem tak zwanego moratorium. Jest to wyraźny dowód empiryczny, że jest tak, jak mówią zwolennicy kary śmierci, gdyż że jej obecność obniża wydatnie ilość najcięższych przestępstw. Kolejny dowód jest taki, jak na przykład nasz kraj czy inne kraje europejskie, gdzie systematycznie znoszono kary śmierci i następowało wręcz pikowanie w górę statystyk dotyczących zbrodni najcięższych, zwłaszcza popełnianych wobec najsłabszych. Mój argument jest zawsze taki do zagorzałych przeciwników kary śmierci. Nie życząc im niczego złego, proponuję coś takiego. Imienne referendum. Jak chcesz, żeby nie było kary śmierci, obkładamy ciebie podateczkiem, przeciwniku kary śmierci. Płacz i płać, albo płać i płacz na utrzymanie tych, których tak bronisz. Wiadomo, że jest to nie do wykonania, gdyż nie będą chcieli zwolennicy utopijnych teorii o resocjalizacji itd., itd. płacić za swoje głupie poglądy samotnie, gdyż najlepiej głupotą dzielić się z innymi i, jak to się mówi, dzielić straty z kimś, a nie tylko ze sobą. Niemniej jednak już widzimy od razu, jak łatwo jest odeprzeć bezsensowne argumenty przeciwników kary śmierci, zwłaszcza przy obecnym poziomie techniki badań genetycznych lub też coraz lepiej rozwijających się metod analizy związków chemicznych, czyli chemii analitycznej i spektroskopii. Możemy spokojnie wiele rzeczy udowodnić i nie ma problemu. W związku z tym argument o pomyłce jest coraz mniej uzasadniony, jest po prostu tylko desperacką próbą zamieszania w kotle zwanym dyskusją wokół kary śmierci przez dwie grupy ludzi, albo dezinformatorów lewicowych, albo po prostu skołowanych przez lewicową propagandę bezmyślnych idealistów. Dlatego uważam, że jeśli chcemy mieć porządek, kara śmierci musi być przywrócona. I jeszcze warto wspomnieć, że w czasach historycznych państwa lub struktury społeczne, które nie miały kary śmierci, to były struktury barbarzyńskie, a karą za najcięższe zbrodnie było wygnanie. Niektórzy mówią, a równało się ono z karze śmierci. Nie w każdym przypadku. Niemniej jednak pokazuje to, że obecnie oddalamy się od cywilizacji, znosząc karę śmierci i wchodzimy z powrotem do barbarzyństwa.
No nie muszę mówić, że żyjemy w czasach, a tutaj religijni mówią w czasach odwróconego dekalogu, a niereligijni mówią w czasach odwróconych pojęć. Niereligijni konserwatyści. Na przykład nie można powiedzieć komuś, kto jest niemądry, że jest niemądry, mówi się, że jest mądry inaczej. Jak ktoś na przykład namaluje jakieś bohomazy, a nie jest to żadna sztuka, to się mówi sztuka <laughs> współczesna, co świadczy tylko o tym, że jest to mianowicie zbiór prac ludzi, którzy nie mają żadnych talentów i uciekają w awangardę, jak to dobrze powiedział Nicolas Gomez Davila, którego lekturę aforyzmów zawsze polecam. Niemniej jednak nie nazywamy rzeczy po imieniu, mądry inaczej, robiący różne rzeczy inaczej. Po prostu już sami się gubimy w pojęciach, gubimy znaczenie słów, a powinniśmy je przywrócić, jak radził Konfucjusz i jego uczniowie, żebyśmy się mogli rozumieć. I to w nawiązaniu do tego, co mówiłem poprzednio, musimy zacząć się edukować od początku i mieć twarde zasady i twarde reguły, przy których będziemy stać. Bo jak pozwolimy tym regułom odpłynąć, to odpłyniemy szybko za nimi w nicość. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.